When angels deserve to die.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Feo i witam was w trochę nietypowym odcinku. Mianowicie nie będziemy dzisiaj grali w Battlefielda, ale chciałbym wam za to pokazać opening 35 pakietów bojowych do Battlefielda 4. Nie mam pojęcia po prostu, dlaczego dostałem te pakiety bojowe, no ale dzisiaj zobaczyłem po aktualizacji tego najnowszego dodatku, że te pakiety u mnie się pojawiły, więc chciałbym wam je przedstawić. W dalszej części filmiku nie będzie niestety komentarza, ponieważ nagrałem cały filmik z komentarzem, no ale coś mi się stało dziwnego z mikrofonem i jakość nie jest zadowalająca. Jakoś się dziwnie popsuł ten mikrofon, nie mam zielonego pojęcia. Mianowicie przez jakieś większe fale uderzeniowe tutaj mojego głosu. Tak to niestety bywa. Trudno. Zapraszam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i zobaczycie, co dostałem w tych pakietach. A są to głównie noże, jakieś tam emblematy jeszcze dostałem i oczywiście celowniki, boosty do premii, tak? I te nieśmiertelniki. Także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!